Cześć wam wszystkim. To, co widzimy, to jest screen z Xa, jak PO-PiS zbiera pieniądze, bo im coś tam urwali, ale nie o tym chciałem. Chciałem wszystkich moich widzów z aplikacji TikTok zaprosić na aplikację Yeti Tomasz, bo chcę stać się w najbliższym czasie celebrytą, by reklamować szczypawki IW. Mój plan na reklamę szczypawek. Wyciągam z apteczki pudełko o nazwie Czopki do. Biorę takiego czopka, kruszę i wciągam go do nosa. Po chwili padam na stół i tekst reklamowy. Przed zażyciem zapoznaj się z lekarką lub farmaceutką i nie ufaj rządowym celebrytom i nie tylko. Oczywiście plan na reklamę armii też mam. Stoi sobie na placu taki rozczochrany chudy Władek, Władysław, i spada na niego 50-tonowy kloc betonowy. Chwila grobowej ciszy, a tu nagle beton rozwala się w drobne kamyczki i wyskakują. Napakowany Kosiniak w stroju Moro, postury Burlejki i Pudziana razem wziętych. Wysportowany Kamyk w stroju Kamyka z kamiennym wyrazem twarzy. A na samym końcu Tygrysek w stroju panterki lub innego kocurka wykastrowanego. I krzyczy:
Miau, kurka, miau, miau, kurka, miau.
Dej, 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 dej suba, obserwację. Subuj i obserwuj, będzie się działo.